<clears throat> Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Assassin's Creed 2. Ja jestem Yuno i tak, biegniemy poprzez tutaj jakieś trawy, zarośla i nie wiem co jeszcze. Pieszo, dlatego że nie ogarnęłam ostatnio konia. Ach, jak mi przykro. Na szczęście nie są to jakieś zabójcze odległości. Ale tutaj znów możemy po dachach wreszcie polatać. Ale piękne, szare niebo. To nieustannie mnie zachwyca, taki klimat. Jakoś, nie wiem, druga część Assassin's Creed robi na mnie tak ogromne wrażenie właśnie takimi małymi rzeczami, że nie wiem, czy to może sentyment trochę tak jakoś na to wpływa. Dobra, cały czas mam też w pamięci, że miałam figurek jakiś szukać. Tak się rozglądam tu i tam, ale w sumie nic nie widzę, więc mówi się trudno. No i wbija się do środka. Ta wujaszka dawno się nie widziało. Ciekawe, co za miłe słowa będzie dla nas miał.
Ezio! <laughs> Come in.
I've been sent from Firenze by Il Magnifico to attend to some unfinished business.
Albo i nie tylko słowa, kto wie.
I'm looking for Jacopo de Pazzi.
Ha! Who isn't? We've been at it for days.
And perhaps what I carry will help us both. A list of his co-conspirators. One of them will talk before he dies.
Excellent. These men are sure to lack Jacopo's resources, which means they will be easier to find. I will put my scouts to it at once.
I appreciate the help, Uncle. I've got something else for you as well. More codex pages.
A lista prawie jak z Kill Billa, co?
Ah, let's see what we can learn. What is this? What prophet?
What did you find, Uncle?
Just another damn mystery. The text here roughly translates to only the prophet may open it. There's reference to two pieces of Eden, but these pages offer no answers, Nipote. At least, not on their own. You must find more.
We'll have to save it for another day, Uncle. I have a mission to attend to.
As you wish. Now, if you hope to defeat these bastardi, I will need to teach you a few things. Meet me on the practice field.
Ach, już się cieszę. Tak, słyszycie entuzjazm w moim głosie, że...
All right, Ezio. You're familiar with counterattacking, but what happens when your enemy is as well?
I don't usually give them the opportunity.
No dobrze, przynajmniej sceneria jest piękna.
Tough talk offers little protection against Templar steel.
Then by all means, Maestro, teach me what to do.
Now dodge. Poor little thing, dying.
To chyba nie tak miało być. Dobra, mamy skupienie. Nie, Ezio. Zaraz, no mamy skupienie. Przytrzymaj. Dobra. No nie, no. Dlaczego shift? To znaczy shift. Dlaczego działa, jakbym wciskała shift, a nie? No, dobra, jeszcze... No nie okładaj mnie, wujaszku, jak chcesz, żebym zrobiła udany odskok.
Poor little thing, dying just to follow orders.
No, serio? Dobra, skupiam. No dobrze, dobrze, już skupiam się, tak. No. Ja nie wiem, nie umiem tego ogarnąć. Jestem za tempa na to jak najwidoczniej. Dobra. No. No o co chodzi, gro? Naprawdę, ja już nie rozumiem tego.
Figlio di Troia, enjoy the ride down to hell.
Tak. No. Aha, dobra, już wiem chyba. No, serio? No, robię uniki, ale to mi jakoś nie zalicza. Odskok przed ciosem wroga i... No, serio. Akurat mi się udają jak wykonane uniki. Przecież to był ładny unik. No dobra, wiem, że robią je akurat w momencie... Zaraz. No tak, wiem, że robią je, jak on mnie nie atakuje, czyli to są bardzo marne uniki.
Hurry up and die! I'm getting thirsty.
No. No co to było, jak nie unik? No przepraszam bardzo. No i znowu to samo. No przecież to był unik, gro.
No mówię, że to był unik do cholery jasnej. No, ja nie wiem. I co, mam tak tańczyć z nim, czy co ja mam robić?
Figlio di Troia! Enjoy the ride down to hell!
O rany, no. No dobra, tak. Jest odskok. No i? No, ja nie rozumiem czegoś naprawdę.
Figlio di Troia! Enjoy the ride down to hell!
I znowu był odskok.
Again.
Dobra, jestem i coś chyba ogarnęłam. No nie.
Much better. One last time now.
Dobra, gówno ogarnęłam, ale przynajmniej coś mi się tam byle jak poudawało.
Bravo!
O nie, tylko nie rozbrojenie, ja już nie chcę, ja już naprawdę nie chcę. Zaraz, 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 przytrzymuję, tak. Nie. Skupiam się, przytrzymuję i... No nie, no, przytrzymuję.
Hurry up and die! I'm getting thirsty!
To nie było to. Dobra, przytrzymuję. No nie, Ezio, dlaczego go bijesz zamiast... Zaraz. No, zaraz, gdy otrzymasz cios. No, jak to działa? Zaraz tak i... Trzymam. Tak? Oho, dobrze.
Let's see it another time.
Wow, ale mi to długo zajmuje.
Poor little face, dying just to follow orders.
Dobra, dobra, będzie atakował. Jest!
Just one more time, Ezio.
Tak, czyli w trakcie gry i tak tego nie wykorzystam, bo ja nawet nie spamiętam tego wszystkiego. To jest smutne, ale... No ale właśnie. Chyba że przypadkiem mi się uda.
Magnifico! Once again, you exceed my expectations.
Signore, we found Jacopo's men, and they wait your word to strike.
Relay the following. No man moves until they have spoken with Ezio. Intesi?
It will be done.
Go, Ezio. Visit with my mercenaries in the countryside. See if Jacopo's lackeys won't lead you to him, but be careful. They will be expecting you.
No, to nie może być trudne. Ojej, tak, dla mnie nawet taki skok, jak widać, czasem bywa trudny, więc może jednak nie powinnam gdybać na takie tematy, co będzie lub nie będzie. Teraz jeszcze szybko zerknę na mapę, czy ja... No dobra, lepiej sobie zaznaczę, co trzeba. I tym razem już nie będą was męczyć pieszą podróżą, bo to troszeczkę się będzie z celem mijać, tak nie ma to jak marnowanie bezsensowne odcinkowego czasu, w którym i tak tak pięknie popisałam się właśnie walką. Pewnie, że chcę do Toskanii. Jeszcze mnie pytają, naprawdę? O, łuczników nie cierpię. A gra myśli, że co, marną poradę jakąś mi da i już będą wiedziała, co z nią zrobić. A, chciałabym, chciałabym. Dobra, nie będziemy tu ludzi rozjeżdżać. Zawsze jest mi ich szkoda, jak kogoś właśnie bez sensu rozjeżdżam, uderzam czy coś. A, jakoś tak. No chyba, że ktoś sobie zasłużył, ewentualnie ktoś, nie wiem, włazi na Ezia i jest irytujący. Dobra, galopem w to miejsce. Wolę sobie zaznaczyć, żeby mieć pewność, że nie polecę nie wiadomo gdzie. Dobra, w sumie tu można by chyba synchronizować troszeczkę. Bo dlaczego nie? Prawie jak skałka wspinaczkowa, co? No, Ezio, dlaczego nie? Dobra, nie to nie. Marudny jakiś on naprawdę w ostatnich odcinkach. Dobra, gdzie jest początek tego wspomnienia? Tu.
Ah, there you are. Listen, we've found Stefano da Bagnone. Just follow this road and it'll bring you to the abbey where he's taken refuge. Wait, before you go, take these. You can use them to create a distraction.
My thanks, friend.
Zaraz. No, petarda dymna. Może się przydać, ale znając życie nie będę i takich używać. Ja daleko to ja... Ezio, ej! Daleko to ja tym koniem nie pojechałam sobie w tym momencie. Ale dobra, tam szczegóły, szczegóły.
Dobra, wzrok orła to za momencik. Najpierw trzeba by się przedostać.
Let us pray, brother.
Pray?
Spokojnie, spokojnie.
Pray for what?
Jasne, że się pomodlić.
The Lord's protection.
If you think the Lord has any interest in our affairs, you've another thing coming.
Tam jest.
But please, by all means, continue to delude yourself if it helps to pass.
Dobra, to zaraz trzeba tu będzie jakoś w miarę...
Get out of here before I call the guard!
Nie ma mnie, nie ma, nie ma. Spokojnie.
You speak blasphemy.
No, I'm glad that's done with.
Dobra, tutaj sobie troszeczkę pogadajmy.
His most exalted existence.
Is the only rational response.
O rany.
Why are you here?
Na ławeczkę, na ławeczkę, Ezio!
What do you want?
Hola, hola.
How can you speak as such? You wear his vestments.
O cholera. To było szybkie.
Now I will see who was right.
Where is Jacopo?
Nothing to fear, I suppose. They meet in the shadow of the Roman gods.
Ora sei libero dalla paura. Requiescat in pace.
I rozumiem, że teraz czas na ucieczkę. Chętnie, nie pogardzę. Oj, zaraz, jak to cel ucieka? A, nie, dobra, się wystraszyłam, że <laughs> jakoś nie zrozumiałam trochę sytuacji, to dość dziwne. Dobra, do stanu incognito to wrócimy poprzez to, że no odległość swoje robi. No już, nie widzicie mnie. O, tu jakiś jeden się zaplątał. O, czerwone kwiatuszki, pięknie to wygląda. Konik, ale nie na biegunach na szczęście. Tylko taki jakiś zwyczajny. I dobra, który tu cel na mapie teraz jest najbliższy? No, w sumie to żaden bliski nie jest, ale co tam? Do któregoś w końcu się jakoś dojedzie. Czyżby za mury tam? Nie wiem. Przetniemy jakoś drogę polami. Polami, sadami. Tak, chyba musimy wjechać. Albo po prostu przejść przez murek. <laughs> Tak, są też punkty, w których ten jest niższy. No dobra. Ten niech sobie ględzi. W sumie nasza wykrywalność i tak jeszcze nie jest taka najgorsza. Brama powinna gdzieś tu być. Mam przynajmniej nadzieję, że będzie. A jak nie, to może chociaż... Nie, afisz też wydaje się być gdzieś wysoko chyba.
No trudno. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Dobra, tu niby zaznaczyłam jakieś. No i w sumie zaznaczyłam to nawet nie niby i pójdziemy właśnie tu. Tu.
Is there a special place?
No już, już nie ma mnie, nie ma mnie.
Had to throw you in the Arno.
Może uciekniemy im?
One here will miss you.
Tak, na szczęście dało się. Zagadajmy z nim.
Ezio! About time you got here. We found Bernardo Baroncelli.
Ottima notizia. Tell me where he is and I'll see that he's dealt with.
That's the trouble. Lorenzo actually had him arrested days ago, after being returned to us from Constantinople. But he escaped. We believe him to be somewhere inside San Gimignano.
Va bene. I'll see if I can't pin him down.
How do you expect to succeed where the rest of us have failed?
I have my ways.
Otóż to, <laughs> wyjdź się pobawić. Te tytuły misji zawsze w grach są bezbłędne. Znaczy, w sumie może nie tak zawsze, czasem bywają przestrzelone, ale na szczęście nie w Assassin's Creed akurat. No dobra, zaraz będziemy tu cel namierzać. Zaraz przydałoby się może właśnie o ten punkt też zahaczyć. Oj, może nie. Bo zaraz nami się ktoś nieopatrznie zainteresuje. O nie, tutaj będzie nas widział, niestety.
Just need to take things one day at a time. He'll get bored, lost, confused, distracted. Killed. It'll be okay.
Dobra, słyszę już rozmówki, ale to mi nie było potrzebne w sumie do szczęścia.
And if he does come, if it happens, I can walk. Never in one place for long.
Wow, kwiatuszki nawet tutaj porosły.
Only how to sleep, when to sleep, where to sleep.
Dobra, mamy to, a zaraz zajmiemy się
The garden. Night. They don't know. I'll pay them, yes. Then what will it matter?
kim trzeba.
All they care about is coin.
No nie to.
All anyone cares about is coin.
Chciałam wzrok orła, ale dobra.
Good for the Brotherhood, good for me. Thank you.
No, tak.
Yes, I'll ask, and then
Dwa takie spojrzenia. Mamy punkt kontrolny.
I will be protected. We'll meet when it's time. But I leave free.
Wolę zejść jakoś ostrożnie.
In time. Wait, what is it?
Tak.
I've lost it.
Teraz ciekawe.
Gennaro come to spy on me.
Tak, tak. No, serio.
No, no, it's just my nerves. Hard to stay calm, knowing that he seeks me.
Dobra.
I must stay focused, and soon this will be done.
Tam oni są.
Soon.
Chyba powinnam się jakoś do środka przedostać. Albo i nie.
Z drugiej strony? Kurczę. To jest w sumie bardziej skomplikowane <laughs> niż myślałam. Myślałam, że on jakoś będzie tu pod naszym mostem. A tu zaskoczenie. Dobra, jest afisz, to przynajmniej dobre tyle. Hop. A, widzę go. Dobra, spróbujmy ukryć się w tłumie. Teraz tu. A, czy on przede mną ucieka? No super. Zaraz go dogonię. To taki grubas na pewno nie biega zbyt szybko. A masz, a masz, a masz. Aż mu kieckę podwiało.
I knew you would come.
Where is Jacopo?
So you can do to him what you've done to me?
There is still time for you to clear your conscience.
We gather at the church when a meeting is called.
Mi duole dover giungere a tanto. Requiescat in pace.
No i teraz pewnie czas na ucieczkę. No oczywiście. Na cóż by innego. Zaraz tutaj, tutaj, tutaj. Tak jakoś tymi malutkimi, ciasnymi uliczkami może uda mi się zbiec. O nie, koło większej ilości strażników. O! Aż dziwne. O, i mamy kolejnego. Super.
Salute, Ezio! Antonio Maffei has sought refuge atop the city's tallest structure, spouting scripture and arrows in equal measure. The man has clearly lost his mind. Making matters worse, he's posted archers all around him. You do well to clear them out before approaching.
Grazie for the information.
Dobra, mam nadzieję, że też dostanę informację, no właśnie, zaznaczenia. O nie, grajkowie. Miałam na myśli zaznaczone miejsca na mapach. I jak widzę, są. Tylko właśnie łucznicy to na pewno siedzą gdzieś tam wyżej. O rany, trochę trzeba będzie się powspinać. No i dobrze. Oj, ktoś mnie zauważył. Niedobrze, niedobrze. Tutaj. Oho, ktoś jest bardzo podejrzliwy, ale na szczęście działa to tak, że jak z jakiejś strony nas akurat nie widzi, to działa to na naszą korzyść. Oj, a może nie. Ezio, szybko, szybko, szybko w bok. Umknijmy tym ślepawym chyba oczom strażnika.
Because you have strayed and sacrificed your liberty to that wretch, Lorenzo de' Medici.
Tutaj. Ja nie wiem, co oni chcą tak strzec, skoro w sumie nigdy mnie nie dostrzegają jak trzeba.
You are puppets, enslaved by purse strings, won over by poisonous words.
Znaczy nie, no w sumie nie mogą narzekać, że te wykrywanie jakoś im kiepsko idzie, bo w zasadzie czasami to...
You have lost your virtue. You have lost your dignity. You have lost your faith.
No i co, przelazłam bez sensu zupełnie. No tak, jak zwykle.
And this draws the demons in to feed.
Nie w tą stronę.
And feed they will!
Tak, tak, tak.
All whilst you wander, lost in ignorance, know that good men have died protecting you from his evils.
No i już na samą górę, rozumiem.
Men who sought to save these lands, to purify them.
Okej, jeszcze nie. O, to pospieszalska jakaś jestem, co? Oj, nie dziwcie mi się, proszę.
Join me in prayer, my children, so that together we might stand against this darkness.
Na takich wysokościach to jak człowiek... O, cholera.
Be near, O heavens, and I will speak.
Tak, teraz jeszcze drugi.
And hear, O earth, the word of my mouth.
Auć, auć, auć. Nie!
Let my teaching drop as the rain, my speech distill as the dew, as raindrops on the tender herb, and as flowers on the grass.
Nie, nie, nie. Ezio. Tu, ciachnij go, ciachnij go. Au! Nie, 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 nie. No super. Tego się nie spodziewałam.
I proclaim the name of the Lord.
Ale to nic, wrócę do Was chyba na tym szczycie już w kolejnym odcinku. A na razie to by było na tyle. Trzymajcie się. Zobaczymy tylko, gdzie nas czyta. <laughs> Suwa po tym miejscu Ezio dziwnie. Dobra. Aha, tutaj. No to tak jak mówiłam, na wieży się zobaczymy. Na razie trzymajcie się, cześć.